Zamieściłem bardzo głupi film, w których was atakowałem. Nazywałem was od osób głupich, za co mi jest bardzo przykro. Zachowałem się jak idiota sam! W związku z tym zasługuję na karę. Każda osoba będąca brązowym bądź wyżej członkiem mojego klubu będzie mogła mnie ukarać przy użyciu tego drewnianego narzędzia. Zrobię sobie w waszym imieniu klapsa, karnego klapsa. Przepraszam, Benek. Możecie też mnie ukarać w imieniu waszej rodziny. Osób, innych osób, które skrzywdziłem albo wy skrzywdziliście. Dziękuję. Tak naprawdę wy wszyscy jesteście bardzo mądrzy. Nie pozwólcie sobie nikomu wam tego wmówić.